Witajcie widzowie, zapraszam Was na nasze cośrodowe międzyrajdowe spotkanie. Tym razem skupimy się na tym, co dzieje się po rajdzie Monte Carlo, ale zanim to zaczniemy, to małe słówko wyjaśnienia. Ten vlog będzie taki dość ostry, dość szorstko poprowadzony, dlatego że mam dzisiaj ważne spotkanie po południu i muszę szybko to zmontować, szybko opublikować i odpiszę na Wasze komentarze dopiero w dniu jutrzejszym. Zatem zaczynamy od skandalu po rajdzie Monte Carlo, bo inaczej nie można nazwać tego, co zrobił fabryczny zespół Citroena, czyli P H Sport, którego reprezentantami był Johan Rossel i Arnaud Dunant, druga załoga rajdu Monte Carlo w kategorii W R C dwa. Zgłosili oni protest na zwycięzców, na załogę Toksportu fabrycznej Skody, czyli Nikolaja Griazina i Konstantina Aleksandrowa, którzy to według nich na czternastym odcinku rajdu, czyli na wieczornym, sobotnim, ostatnim odcinku specjalnym, złamali jakiś tam punkt regulaminu F I A, a konkretniej to ścieli za bardzo zakręt. To już samo w sobie jest po prostu skandalem. Po to mamy ograniczniki cięcia, żeby tam, gdzie nie wolno ciąć, nie ciąć. Natomiast jeżeli nie ma ogranicznika cięcia, to jest to ryzyko załogi, czy wsadzą do rowu cały samochód, czy tylko odrobinkę zetną, czy w ogóle pojadą po czarnym, taką nazwijmy to linią wyścigową. Nie zapomnę sobie, jak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Janusz Kulig z Jarkiem Baranem walczyli o rajdowe Mistrzostwo Polski ośką z samochodami późnej grupy A, wczesnymi W R C, oni ośką zostali mistrzami Polski w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Ja pierniczę, ile to lat temu, dwadzieścia pięć lat temu. I pamiętam takie ujęcia z rajdu Elmotu, z rajdu chyba Polski nawet też, gdzie na Dolnym Śląsku cieli tak bardzo, że wsadzali całą tą piękną, żółtą megankę na zielone. Wyglądało to kapitalnie. Zresztą są w internecie ujęcia, tak jak mówię, dziś się spieszę, nie znajdę wam tego, ale są ujęcia z tego rajdu, z tego jak oni cieli. Dzisiaj to jest w ogóle skandal, jak można ciąć. I co ciekawe, Toksport, fabryczna Skoda, w osobie tym razem Andreasa Mikkelsena i Torsteina Eriksena, to w imieniu tej załogi złożył taki sam protest na chyba Stefana Lefebvre'a podczas rajdu Ypres w tamtym roku i dostali dokładnie takie same kary, więc kara nałożona na załogę Griazin Aleksandrow nie jest precedensowa, jest kontynuacją polityki z zeszłego roku, ale sam fakt, że ją nałożono, jest po prostu skandalem, bo albo się bawimy w rajdy, albo w wyścigi. Jeżeli w rajdy, to tniemy. Cięcia są naturalną częścią rajdów. Jeden ryzykuje, drugi mniej, jeden bardziej. A i tak to się wydarzyło w momencie, kiedy Griazin jechał na kapciu. I zresztą takie było oficjalne tłumaczenie zespołu, że ciężko było opanować samochód i po prostu auto im za bardzo uciekło, że wcale nie chcieli aż tak bardzo przyciąć. Sędziowie nie dali temu wiary, ostatecznie nałożyli na nich taką samą karę jak rok temu na Lefebvre'a, czyli pięć sekund, przy czym w tamtym przypadku nie zmieniło to klasyfikacji końcowej w W R C dwa, w tym przypadku zmieniło. Johan Rossel ostatecznie został określony zwycięzcą, Nikolaj Griazin zdegradowany do drugiego miejsca. I cóż, mam Tu znowu mi się przypomina sytuacja z zeszłego roku, walka Lindholma z Kajetanowiczem w Katalonii i nie nałożenie na Lindholma karę za to, że nie zatrzymał się przy wypadku, przy wypadku Stefana Sarrazin, podczas gdy Griazin dostał piętnaście minut kary za niezatrzymanie się przy wypadku Herczyga w rajdzie Węgier w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Podwójne standardy, które ewidentnie tutaj uderzają po raz kolejny w rosyjską załogę, chociaż w tamtym roku uderzyły, uderzyły w Francuzów. I to w Belgii, no chyba, że oni się, nie wiem, jakie tam są relacje międzynarodowe. Natomiast to jest coś, co mnie bardzo poruszyło, coś, co mnie bardzo zbulwersowało, bo chociaż wiecie i powtórzę to jeszcze raz, według mnie F I A i tak popełnia błąd, dopuszczając w ogóle rosyjskich kierowców do, roz-, do rozgrywanych pod egidą F I A zawodów. Nie powinni Rosjanie w ogóle startować tak długo, jak trwa agresja ruskich na Ukrainie. Więc to jest podstawowa kwestia. Natomiast jeżeli już startują, to wyjątkowo niesportowym zachowaniem było zgłoszenie tego typu protestu, dlatego że cięcia są inte-, integralną częścią rajdów i tutaj problem jest w regulaminach F I A, jeżeli one faktycznie mogą być tak zinterpretowane, żeby za coś takiego dawać karę. Co ciekawe, jeszcze odnosząc się do sytuacji ukraińsko-rosyjskiej, um, Aleksiej Łukianiuk, doskonale nam znany Aleksiej Łukianiuk, mistrz Europy dwukrotny, stanął stuprocentowo po stronie Griazina, mimo że Aleksiej należy chyba, nawet nie należy, jest najbardziej sprzeciwiającym się rosyjskiej agresji rosyjskim sportowcem, jakiego ja przynajmniej znam, a mimo to ujął się za Rosjaninem, którego ojciec jest przecież oligarchą. Po prostu ujął się za sportem. To jest bardzo niesportowe i nawet dziennikarze zachodni zauważyli, że Rossel raczej nie będzie miał już teraz kolegów w parku serwisowym. A mnie z kolei przyniosło to jeszcze na myśl jedną sytuację. Sytuację z Monzy dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Znowu Włosi, Francuzi to też są takie relacje dosyć kumpelskie, jak chodzi o tam nacje, o związki motorowe zapewne też. Pamiętacie, jak Kaito kładł Rossellowi na każdym O S-ie na Monzy w sobotę i w niedzielę i nagle ten ostatni O S przejeżdżany drugi raz i nagle Kaito przegrywa z Rossellem akurat o tyle, że Rossel zostaje mistrzem świata. No dobra, może tu idę trochę w teorie spiskowe, nie o to mi chodzi, nie chcę w tym kierunku iść, natomiast stałem tam na mecie tego Power Stage'a, widziałem ludzi z ekipy Citroena, którzy patrzyli w, w czas, z ekipy Lotosu, którzy patrzyli też w laptopa i nie jestem pewien, czy coś tam nie było na rzeczy, chociaż byłem tam na miejscu, to, to naprawdę to pozostawiam to historii, pozostawiam to sędziom, jeśli ktoś by kiedyś chciał się tego podjąć. Nieważne. Ważne, że pozostaje niesmak, że ten niesmak rzuca się na y, oszustwa Rossella w Grecji w dwa tysiące dwudziestym roku, czy dwudziestym pierwszym, dwudziestym pierwszym chyba zdaje się. No i, no i to wszystko po prostu psuje atmosferę tego rajdu, psuje ten wynik, nie podobało mi się to. Ale przejdźmy do czegoś bardziej pozytywnego. Otóż Sebastian Ogier jest rekordzistą rajdu Monte Carlo, wygrał go po raz dziewiąty. Wcześniej też był rekordzistą, ale rok temu ten rekord zrównał Sebastian Loeb. Loeb w tym roku nie startował z uwagi na Dakar. Ogier przyjechał Wygrał, jest ponownie samodzielnym rekordzistą tego rajdu. Ott Tanak. Wielu z Was zwraca uwagę, że no to nie był dobry ruch, przejście do M-Sportu, że Tanak słabo, że M-Sport słabo. A ja się nie zgodzę, mówiłem to w komentarzach i podeprę się samym Otem, który jest bardzo zadowolony, cieszy się z tego, że po czterech latach w końcu się udało ukończyć rajd. Podkreśla to, że regularnie walczyli z Toyotami cały czas, plasując się w topowej piątce, praktycznie na wszystkich odcinkach specjalnych, co oznacza, że jest potencjał. Był to, przypomnę wam, pierwszy rajd Ojta w tym samochodzie i taka różnica jest pomiędzy tym startem a zeszłorocznym startem, na przykład Brina, który przecież był trzeci, że w tamtym roku wszyscy w Monte Carlo wsiedli po raz pierwszy do swoich samochodów. W tym roku do nowego samochodu z tej czołówki wsiadł tylko Ott. Thierry został w swoim Hyundaiu, kierowcy Toyot zostali w swoich Toyotach. Lappi, który był świetny w Toyocie, dojechał ostatni z samochodów przecież tych, no powiedzmy czołowych, no bo Katsuta miał problemy e, z tych bezproblemowych, nazwijmy to, chociaż też miał przecież kapcia, ale do tego przejdziemy za chwilę. Więc naprawdę dobra postawa Ojta, moim zdaniem naprawdę nie ma tutaj problemów Ott, zresztą na pewno to się będzie poprawiało, bo po prostu zespół M-Sportu moim zdaniem potrzebuje czasu, o tym będziemy za chwileczkę jeszcze mówili. No i teraz właśnie przejdźmy do kapci. Pirelli. Mówiłem to podsumowując rajd Monte Carlo w niedzielę, ale może nie każdy z Was oglądał. Moim zdaniem Pirelli absolutnie nie zdało egzaminu. Pirelli nie zrobiło nic, żeby te opony były lepsze i tak wpłynęło to zarówno na wyniki w W R C dwa, jak i w Rally jeden, bo tak, kapcie mieli Oliver Solberg, nie punktujący w W R C dwa, ale jednak Oliver, który wygrał najwięcej odcinków w kategorii W R C dwa i też kilkukrotnie był w top dziesięć w ogóle generalki. Lefebvre, Griazin, a w Rally jeden Evans i Lappi. Niestety, ale to jest wina Pirelli. Nie postaraliście się, a jeszcze kilka asfaltowych rajdów w tym roku jest, więc czas, żeby coś z tym zrobić. Compact Dynamics to jest kolejny minus rajdu Monte Carlo, o czym wspominałem. I tutaj doszły jeszcze informacje, których ja w niedzielę nie byłem w stanie znaleźć. Otóż nie tylko Sordo i nie tylko Neuville mieli problemy z hybrydami. Miał problem z hybrydą również Lappi i to na Power Stage'u, gdzie specjalnie najbardziej oszczędzał opony, wiedział, że tam nie bardzo jest o co walczyć. I niestety ten napęd Compact Dynamics wysiadł już na trzecim zakręcie, przez to Lappi jechał Power Stage bez dodatkowego wsparcia. Więc wszystkie Hyundai z problemami z hybrydami, Puma Tanaka z problemem z hybrydą i Toyota Ogiera z pro-, z problemem z hybrydą. Jesteśmy rok po wprowadzeniu nowej formuły i to dalej nie jest rozwiązany ten problem. François Delecour zachwycony Skodą Fabią R S Rally dwa. François Delecour wygrywał Monte Carlo w dziewięćdziesiątym czwartym roku, wygrał kilka w ogóle rajdów W R C, to był, to jest doświadczony kierowca fabrycznych zespołów. Wypowiedział się dla Dirtfisha po rajdzie, jak to niesamowicie jest zachwycony wręcz tą nową maszyną, jak to liczy na kilka kolejnych startów, planując jeszcze Portugalię, między innymi kilka innych startów.
Podkreślił tak, jak świetnym autem jest Skoda i jak dużo on jako sześćdziesięciolatek musiał się nauczyć od młodych kierowców. Wielkie gratulacje składał na ręce Nikolaja Griazina za jego tempo i na całą czołową dziesiątkę, bo sam uplasował się na początku drugiej. Jednocześnie dominując absolutnie w tym Masters Cups, czyli w tym pucharze dla seniorów w, w rajdowych Mistrzostwach Świata w kategorii W R C dwa. Miał dobre tempo, a przede wszystkim zawdzięczał, tak jak sam podkreślił, temu, że zapatrzył się trochę na młodszych i między innymi dużo poświęcił czasu na oglądanie onboardów. No, widać, stary, jak to się mówi, stary wilk też może się nauczyć nowych sztuczek? Chyba tak, takie było powiedzenie, jak nie, to poprawcie mnie w komentarzu. Kończąc już temat Monte Carlo, Mohamed Ben Sulayem, czyli prezydent F I A, był na Monte Carlo e, i powiedział, że W R C dobrze funkcjonuje z trzema producentami, ale do pełni szczęścia przydałby się jeszcze jeden, dwóch producentów, żebyśmy mieli te pięć fabrycznych ekip i liczy na to, że pomogą w tym już do praktycznie finalizowane nowe przepisy dotyczące samochodów Rally One. Do końca tego kwartału optymistycznie powinny one być gotowe. Przypominam, niewielka ewolucja tych obecnych przepisów ma wejść od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego, jeszcze bardziej stawiająca na odnawialne źródła energii. Powiększony system Compact Dynamics, który będzie mógł, będzie pozwalał na większą część trasy pokonywanej w trybie hybrydowym, co powinno ściągnąć producentów, którzy chcą reklamować swoje auta jako eko. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Ja bardzo gorąco trzymam za to kciuki, dlatego że samochody Rally One są absolutnie niesamowite. Jak, jaki będzie efekt, zobaczymy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Natomiast Ben Sulayem podkreślił jeszcze, że za jego czasów nie było tak wyrównanych przepisów, tak stabilnych przepisów w rajdach, żeby to było możliwe, że teraz są po prostu lepsze czasy i dążą do tego, żeby było jeszcze lepiej. No, taka fajna P R-owa gadka. Myślę, że my jako fani rajdów powinniśmy się cieszyć, że mamy kierowcę rajdowego na stanowisku szefa całego F I A. Sebastian Ogier i Vincent Landis wystartują w kolejnej rundzie W R C, będzie to rajd Meksyku i ciężko się dziwić, że właśnie ten rajd Ogier wybrał na kolejną rundę, którą będzie chciał w tym roku pokonać, bowiem jest to rajd, w którym wygrywał sześciokrotnie. No i myślę, że szansa na powiększenie tego dorobku zwycięstw będzie, biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło w Monte Carlo. Na pewno jego głównym konkurentem będzie w tym przypadku Kalle Rovanperä, ale jak to wyjdzie? Zobaczymy. Dla Rovanpery będzie to poniekąd nowy rajd, no bo odkąd Rovanperä jest w samochodzie Rally One, jeszcze rajdu Meksyku nie było. Wspominałem wam już, że Thierry Neuville bardzo mocno krytykuje F I A za ograniczenie testów. Powtórzył to jeszcze raz po rajdzie Monte Carlo, podkreślając, że będzie to prowadziło do tego, że coraz więcej zespołów będzie udawało się na dodatkowe testy w postaci po prostu rajdów regionalnych i już to zobaczymy teraz przed rajdem Szwecji.
Zaraz w pierwszy weekend lutego Ott Tanak i Martin Järveoja zabiorą swoją Pumę na Otepää Winter Rally, czyli na pierwszą rundę Mistrzostw Estonii. Wystartują tam jako oczywiście załoga M-Sportu, po prostu w ramach treningu. Taki sam trening na drugiej rundzie Mistrzostw Finlandii, czyli na Iso Valkeinen S M Rally Kuopio. Przeprowadzą taką fa-, takie same testy Esa-Pekka Lappi z Janne Fermem z Hyundai'a i Takamoto Katsuta z Aaronem Johnstonem z Toyoty. Przypomnę, że w Szwecji Takamoto będzie jako będzie po raz pierwszy reprezentował fabryczny główny zespół Toyoty. Już pomału zmierzając do końca, jeszcze temat pokrewny. Przy okazji rajdu Monte Carlo Toyota po raz kolejny pokazała Yarisa Rally dwa po raz pierwszy w Europie i Jari Matti Latvala mówił bardzo szeroko na temat tego, jak to Toyota dąży do jak najszybszego zaoferowania konkurencyjnego samochodu dla kierowców Mistrzostw Europy, dla kierowców E R C. Chcą, żeby Toyota dominowała też i na tym polu, tak jak to miało miejsce w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznych, kiedy to Enrico Bertone w dziewięćdziesiątym piątym roku został mistrzem Europy Toyotą Celiką Turbo cztery W D, takim samochodem, jakim Krzysztof Hołowczyc z nim rywalizował i jakim niestety nie wygrał Mistrzostwa Europy, bo ten samochód w dziewięćdziesiątym szóstym roku spłonął na rajdzie Niemiec. W dziewięćdziesiątym szóstym tymże właśnie roku Armin Schwarz już Toyotą Celiką G T cztery, czyli już tą okularnicą, został mistrzem Europy. W dwutysięcznym roku Henrik Lundgaard Toyotą Corollą W R C i takim samym samochodem rok później Armin Kremer. Zatem czterech mistrzów Europy z Toyoty już było, a Jari Matti chce, żeby ich było więcej, właśnie za sprawą Yarisa Rally dwa. Na koniec jeszcze powiedzmy dwa słowa o liście zgłoszeniowej do rajdu Szwecji. Rajd Szwecji już za dwa tygodnie. pięćdziesiąt dwa duety pojadą do Umia, czyli tam na północ Szwecji, gdzie rajd odbywał się w zeszłym roku, gdzie na tym rajdzie byłem po prostu. Chciałbym tam pojechać jeszcze raz. Naprawdę najlepszy rajd, jaki w tamtym roku widziałem. Ale tylko dziewięć samochodów będzie miało ta, będzie liczyła ta największa klasa. Cztery Toyoty dla Rovanpery, Evansa, Katsuty i Berteliego, o tym wam wspominałem. Trzy Hyundai, Neuville, Lappi, Breen. Breen zaczyna swój sezon od Szwecji. Fordami pojedzie Tanak i Lube i tyle. dwadzieścia pięć załóg w W R C dwa to też nie jest jakaś super wielka stawka, ale tutaj już mamy niezłe nazwiska, bo Solberg, Lindholm, Griazin, Suninen, mistrz Polski sprzed kilku lat, czyli Jari Huttunen. Na liście jest jeszcze też tradycyjnie jeden polski duet, czyli Michał Sołowow z Maciejem Baranem, którzy w tym roku pojadą Skodą Fabią R S Rally dwa, czyli najnowszą bronią Skody. Trzymamy kciuki za naszego, za kieleckiego kierowcę, za naszego reprezentanta, który to będzie startował już chyba dwunasty albo trzynasty raz w rajdzie Szwecji. To jest duże doświadczenie w przypadku Michała. Niezłe wyniki miał tam i Fiestą W R C, i wcześniej jeszcze Mitsubishi, później już samochodami tych drugich klas. I w tamtym roku przecież wygrał go właśnie w kategorii tych seniorów. Zobaczymy, jak mu pójdzie w tym roku. Będę wam o tym na pewno opowiadał po rajdzie Szwecji. Ja wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj.
I jeżeli się Wam podobało, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrybujcie Motopasję, przyciskajcie dzwoneczek notyfikacji. W kolejny weekend już na pewno będzie w końcu jakiś test samochodu. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.